Yamaha Tracer dziewięćset, czyli taki, można powiedzieć, japoński Triumph. Dlaczego Triumph? A bo ma trzy cylindry, tak Syrenka. Syrenka chyba miała trzy i te motopompa na bazie silnika Syrenki. Ale to nieważne, nie ten, nie ten temat. Chociaż Syrenkę może by wyremontowało, chociaż tam pewnie tyle różnych patentów po latach, ale nieważne. Usprawnień, żeby to było ciężko dojść, zaraz by się ktoś mądrzejszy znalazł, że a panie to nie tak, to tak. Dobra, nieważne. Temat w większości płynowy, jak widać. Z jednej strony, teraz akurat hamulcowy leci i olej w silniczku już spuszczony, oko puste. Yy, I tak, yy, co dalej? Tam już takie sprawy jak czujnik biegów czy coś, ale to na razie nieistotne, to może, może będzie, może nie będzie. Napędzik też do wymiany, bo już szeleści i można by tu mu śrubokręt prze-, przełożyć. Już jak się jedzie, to aż, aż nieprzyjemnie. I znalazłem na kostce, ale nie będę szukał w którym miejscu. Tak jakby kawałek tej tulejki w środku. Takie coś leżało. Czy to z niego, czy nie. Nie wiem. Eee, więc co? Na razie się tymi tematami zajmę, tym przednim hamulcem. No i lecimy dalej. A tutaj tak bliziutko, niby nie rysuję, ale, ale bliziutko plastika śruba. Taki to dziób ma ładny. LEDowe lampy, no przyjemny. Taki żwawy. Nie byłem się jeszcze przejechać. I może i lepiej, bo z tym napędem to troszkę strach, żeby się coś mogło urwać i polecieć nie tam, gdzie powinno. Dobra, to ja się zabieram za, a, za ten płyny hamulcowe, ten chłodnica i olej niech sobie na razie e, zlatują, niech skapie wszystko tak w miarę uczciwie do końca. I co? To, a to tak tylko taki filmik, bo tu ani zaworów nie będzie, ani świec, nic bardziej rozkręcane, ponieważ było to robione jakieś siedem tysięcy wstecz według książki jakiejś tam serwisowej. Salon Polska podobno. dwa tysiące czternasty rok. Dobra. Mm, ogarniam te płyny i wracam za, za chwilkę. Co nieco porozbierana, cholera, znowu trzy procent baterii. Porozbierana, ściągnięte koło. Przód, jak widać, niedługo będzie tył. A to w takim celu, że sprawdzam łożyska. Łożyska najlepiej sprawdzić palcem. Chodzą z wyczuwalnym oporem. Czyli tak nowe łożysko nie chodzi jakoś tam lelawo. Jeśli by chodziło lelawo, to jest szrot. Nie blokuje się w żadnym miejscu, nic się nie dzieje. Więc podwyczyszczony uszczelniacz. Oddzwonię. A, dobra, już wiem kto nawet. Podwyczyszczony uszczelniacz po odrobince smaru.
Zakładamy Zośkę i ma być dobrze. Oczywiście Zośkę i tulejkę również wypadałoby wyczyścić. Dobra, składam i przód z głowy. Jest Tracer, jakaś padlina z boku. Co to za padlina tu stoi? Tak porównać wielkościowo. Padlina trochę większa. Ta po prawej. Jest Tracer gotowy. Yy, to nic ciekawego bardzo nie było. Ten napęd jeszcze wymieniłem, co wam zademonstruję. Muszę obejść dookoła. <clears throat> Napędzik miał być nie żaden kolorowy, więc jest yy, klasyczny. W kolorze yy, metalu. O, tak powiem. I co? Yy, nic tu więcej nie było bardzo, bo co było? Te, te łożyska posprawdzane, przód, tył jest w porządku, tu tam uszczelniacze przesmarowałem, ośki. Yy, temat płynowy i diagnostyka, tam pokasowanie tych błędów, bo tam były jakieś tam czujniki przechyłu, coś tam, coś tam pamiętam, że było, ale wieje dzisiaj. Wietrznie dzisiaj strasznie. I co? I byłoby tyle chyba. No to może odpalimy. Może odpalimy. Chodziła przedtem, to rozgrzana jest, można przypierdolić, kurwa, na gaz. A, to nabrałem się, to nie Afryka, że się, że się przyciska tylko z przyzwyczajenia. O, i teraz dziewięćdziesiąt sześć na piecu to można przejebać na gaz, nie? Trzy cylindry, przejażdżka zaliczona, nawet żwawy, powiem szczerze. To ma coś chyba około stu piętnastu do stu dwudziestu koni. Łaski nie robi, musi iść. A co tutaj robi ta padlina? Ta padlina już była na jednym filmie. Eee, tyle mojej jazdy chyba w tym sezonie będzie. jedenaście tysięcy nakręcone od maja, bezawaryjnie, całkowicie, bez żadnej, ale wieje, bez żadnej tam rzeczy nieplanowanej. Wszystkie trasy jak najbardziej w porządku. No, teraz wisi, ale jak się stanie na kołach, to już nie wisi. Olejarkę mam zamontowaną, o patrzcie, tu dysza tam wystaje. Działa jak najbardziej. Eee, wszystko jest tak jak ma być, nie chlapie. Zresztą widać po feldze. Ani nie chlapie po plastikach, po kufrach, nigdzie. Ale to nie będę tematu drążył teraz, ponieważ yy, temat serwisowy się jej zbliża i wjadę na podnośnik. I może coś tam nagram wtedy. Opowiem użytkowania po dłuższym czasie, nie po dwóch dniach użytkowania, tylko po sezonie jazdy. Taką ciekawostkę może się wtrąci, jak się maszyna spisywała, co bym zmienił, co bym nie zmienił.
O awaryjności nie ma co wspominać, bo nic takiego nie wystąpiło przez te jedenaście tysięcy. E, dziesięć chyba dwieście ma, no ale powiedzmy te jedenaście. Nic nie wystąpiło takiego, co by warto zanotować. Żadnych kontrolków, żadnych błędów. Nic się nie dzieje. Dobra, tyle, bo to nie o tym film, ale o, tak zrobimy. Tego sprzętu dotyczył ten film, a ten jest tak przy okazji.